Cześć, z tej strony Maestro. Słuchacie stacji RPG, a dziś w pomocniku growym kilka pomysłów na ubarwiające sesję spotkania. Incydenty na trakcie, które mogą być zaczynami całych mini przygód, albo po prostu przerywnikami, wtrętami do fabuły. Pomysły inspirowane są różnymi dziełami kultury, które pewnie rozpoznacie, polanymi nieskrępowaną fantazją. Z oczywistych przyczyn cały materiał skierowany jest do prowadzących, więc graczy uprzejmie prosi się o wyłączenie aparatów. Sytuacja pierwsza. Biwak przy trakcie, zapadł już zmierzch. Obozująca drużyna słyszy ten konia. Ktoś pędzi w ciemności, ryzykując wypadek. Obok ogniska drużyny zatrzymuje się po chwili jeździec. Człowiek wyglądający na zmęczonego, bladego, zatroskanego szlachcica. Poprosi o łyk napitku i powie, że nie ma chwili do stracenia, musi jechać dalej, nie ma czasu na tłumaczenia. Jeśli ktoś będzie za pomocą testu próbował przejrzeć jego emocje, myśli, zachowanie, to może zauważyć, stwierdzić, że jeździec niespokojnie nasłuchuje, jest zalękniony, może obawia się pościgu, coś go prześladuje. Już w siodle szlachcic jakby się zawaha, spyta bohaterów graczy, czy są honorowymi, dobrymi ludźmi i czy mogą coś przechować. Bez względu na odpowiedź wyciągnie zza pazuchy małe zawiniątko, mówiąc, że najpóźniej za kilka dni, kiedy będzie wracał, na pewno odnajdzie drużynę i odbierze pakunek. A to weźcie w podzięce, doda, ściągając z palca srebrny sygnet i wręczając czy rzucając najbliższej postaci gracza. Dzięki temu ja albo ktoś, ktoś was odnajdzie. Śpieszę się, mówi, mając jakby łzy w oczach. Muszę się śpieszyć, to sprawa życia i śmierci. I szybko odjeżdża. W przekazanym zawiniątku jest tylko krótki list, poza tym to płótno ze sznurkiem. Co do pierścienia, sygnetu, to przedmiot jest przeklęty. Podążają za nim istoty, przy których Nazgule były przedszkolakami. W liście, jeśli bohaterowie kiedykolwiek go odczytają, jest napisane: kimkolwiek jesteś, wybacz mi. Musiałem przekazać go dalej, inaczej zginę, oni są coraz bliżej. Jeśli jesteś tak słaby jak ja, podaruj sygnet komuś innemu, ja inaczej nie potrafię. Może uda ci się zwalczyć to przekleństwo.
I to koniec listu. Ten, kto ma w tej chwili pierścień, a nie da się go pozbyć w klasyczny sposób, wrzucenie do rzeki, czy zakopanie, stopienie w kuźni nie działa. Sygnet o świcie wraca magicznie do ekwipunku obdarowanej postaci, albo nawet na jej palec. Postać, która sygnet otrzymała, zacznie po jednym lub dwóch dniach dostrzegać w pewnym oddaleniu 3 lub 4, może więcej, mroczne, niepokojące sylwetki. Co ważne, są niewidzialne dla innych. Początkowo przez pierwsze dni te upiorne postaci po prostu stoją, jakby patrzą, obserwują posiadacza sygnetu. Później jedno ze straszydeł ewidentnie wskazuje na posiadacza, to też trwa przez jakiś czas, a następnie, trudno powiedzieć czy po dniu, czy po dwóch dniach kolejnych, powoli, jakby powłócząc chorymi, zdeformowanymi kończynami, wszystkie mroczne sylwetki zaczną powoli iść w kierunku nieszczęśnika, posiadacza sygnetu. Oczywiście można to stwierdzić tylko wtedy, kiedy się na nie patrzy. One nie są niematerialne, nie przenikają domów, ścian, drzew, muszą je minąć. Czasami są widoczne, czasami nie. Ale kiedy patrzy się w odpowiednim kierunku, to posiadacz sygnetu widzi zbliżające się do siebie postaci. Wszystko wygląda w ten sposób, że mroczne, nazwijmy je upiorami, poruszają się tylko wtedy, kiedy się je obserwuje. No ale tego nikt poza posiadaczem nie stwierdzi, a inni tych stworów nie widzą. W związku z tym to może być tylko refleksja wynikająca z jakiejś z konstatacji, że jeśli się na nie nie patrzy cały czas, tylko zerka co jakiś, to wydają się iść dosyć wolno, dosyć powoli, jakby robiły przystanki, kiedy się ich nie obserwuje. To jest oczywiście jedna z opcji, którą prowadzący może zastosować, bo równie dobrze można wprowadzić zasadę, że te upiory po prostu kroczą w stronę posiadacza sygnetu, bez względu na to, czy on je obserwuje, czy ich nie obserwuje. To będzie być może jeszcze straszniejsze. A kiedy już dotrą do posiadacza pierścienia, chciałoby się rzec powiernika pierścienia, maszkary będą chciały go zabić. Zadając kolejne ciosy, kalecząc paznokciami, pazurami, gryząc, dusząc, nie korzystając z broni. I przypominam, że są niewidzialne dla wszystkich poza posiadaczem sygnetu, ewentualnie poza osobami, które akurat dotykają posiadacza.
Są niewidzialne, ale nie są niematerialne. Muszą, jak padło, mijać, wybijać jakieś przeszkody. Kiedy dotrą do drzwi, będą chciały się dostać do izby, którą na przykład posiadacz sygnetu zamieszkuje, to będą musiały te drzwi wyważyć. I mogą to zrobić. Mogą użyć siły, dobijać się, a potem wysadzić z zawiasów skrzydło drzwiowe, na przykład. Według tego pomysłu straszydła to upiory. Upiory sygnetu, zdeformowane dusze wszystkich jego poprzednich ofiar. Więc mistrzyni gry może wprowadzić ich większą ilość. Widma mogą być zróżnicowane pod kątem rasy, wyglądu, jeśli w ogóle ich wygląd jest identyfikowalny. Mogą to być tylko przerażające sylwetki. Najprostszym rozwiązaniem problemu jest zachowanie analogiczne do szlachcica, podarowanie pierścienia jakiemuś nieszczęśnikowi albo komuś bardzo, bardzo złemu. Tylko czy bohaterowie graczy się na to zdecydują? No bo pierścień w żaden sposób nie zniknie. Nawet jeśli zginie ktoś bardzo zły, ktoś, kto, jak to się mówi, na to zasłużył, to co dalej z przeklętym sygnetem? Niech za jakiś czas drużyna będzie świadkami okropnej sceny, kiedy obdarowany przez nich człowiek albo ktoś kolejny w tym całym łańcuszku przekleństwa zginie w straszliwych okolicznościach, rozerwany przez jakieś niewidzialne byty, zostawiając po sobie zrozpaczonych bliskich. Potem ktoś inny podniesie pierścień, nieświadomy wszystkiego, weźmie go dla siebie, przekaże go może dalej bliskim zabitego. Czy teraz bohaterowie i śmiałkowie zareagują inaczej? Za każdym razem dystans wyjściowy między upiorami a posiadaczem sygnetu jest taki sam, powiedzmy te 50-60 kroków. Oczywiście posiadacz pierścienia cały czas może się oddalać od tych maszkar, od straszydeł, uciekać im, umykać, zdobywać dystans, powiększać go, mając przez ten czas kupując sobie, w ten sposób kupując sobie czas. Ale tylko na jakiś czas. Oczywiście przekazanie i rozmnożenie zła to nie jest jedyna opcja, chociaż pewnie najłatwiejsza. W światach fantasy na pewno jest jakaś wyrocznia, arcymag, inne źródło nadziei, a więc jest to potencjalny quest dla drużyny bohaterów graczy, która zdecyduje się poszukać rozwiązania, aby unicestwić sygnet albo klątwę, która na nim spoczywa i dać światu trochę szczęścia, zdjąć to zagrożenie.
Pomysł drugi. Drużyna bohaterów spokojnie wędruje, gdy nagle z naprzeciwka, może zza zakrętu, z lasu lub z mijanego domu, wyjdzie inna, niewielka grupa wędrowców. Jest ich dokładnie tylu, co bohaterów. Co więcej, mają takie same uzbrojenie, szaty, ewentualnie wierzchowce. Ten sam wzrost, wygląd, no z bliska będzie to ewidentne. To idealna kopia całej drużyny. Niemniej zdziwiona całą sytuacją, choć tylko na początku. Po chwili sobowtóry jakby zrozumieją, o co chodzi, choć niekoniecznie podzielą się tym z postaciami graczy. Zaczną ze sobą szeptać, chichotać nerwowo. Najwyraźniej sobowtóry wiedzą więcej niż bohaterowie. I teraz rozwiązanie tej sytuacji, a więc decyzja i przemyślenie mistrza gry. Być może sobowtóry to podróżnicy w czasie na jakiejś misji zleconej przez czarownika. A więc niedługo nasza właściwa drużyna graczy podejmie się czegoś takiego, tego skoku w czasie, jakby w przeszłość, albo narazili się niedawno jakiemuś złośliwemu bóstwu, które powieliło te osoby. Tylko najwyraźniej powieliło je z innym zestawem wspomnień, fałszywych wspomnień, a być może drużyna obozowała w pobliżu jakiegoś eksperymentu, rytuału magicznego lub czegoś w tym rodzaju. Pomysły, motywy mogą być różne, zwłaszcza w magicznych światach fantasy, gdzie przyczynowość jest dosyć niepewna. Ważne, żeby wzbudzić w bohaterach wątpliwości co do ich oryginalności i tożsamości. Czy moje wspomnienia są prawdziwe, czy magicznie wszczepione? Czy jestem kopią, echem prawdziwej osoby, czy jest zgoła odwrotnie? Czy podróż w czasie rzeczywiście miała miejsce, czy to tylko jakiś wybieg, oszustwo, żart szalonego bóstwa? Cały pomysł polega oczywiście na komplikacji życia drużynie, która może realizować w tym czasie inny główny wątek, teraz zaburzany przez istnienie i działanie sobowtórów, być może złośliwych demonów, imitatorów albo rodziny doppelgangerów, która ma dziwne poczucie humoru. Sytuacja trzecia. Drużyna zatrzymuje się na biwak lub popas. Nieopodal w trawie leży duży, ciężki, płaski kamień, idealne miejsce do zjedzenia posiłku, rozłożenia ekwipunku. Z bliska bystre oko dojrzy na głazie zatarte przez czas, wiatr i wodę inskrypcje dziwnego kształtu glify. Jeśli bohaterowie spędzą chwilę obok kamienia, ewentualnie obok będą się pasły ich konie, cały kamień zacznie drżeć, delikatnie wibrować, przyciągnie uwagę. Dokładne oględziny ujawnią, że z boku głazu wystaje końcówka jakiegoś dużego ćwieka, dużego szczerozłotego ćwieka. Jeśli Drużyna zdecyduje się go wyciągnąć, a nie będzie to proste, wymaga trochę siły, czasu. Drżenie kamienia uspokoi się, a z otworku po ćwieku uleci w niebo jakiś opar, smużka dymu. Po minucie czy dwóch głaz nagle pęknie na pół z głośnym hukiem. Spod odłamków wynurzy się szponiasta, trójpalczasta łapa, najpierw jedna, potem druga. Najwyraźniej pod kamieniem była studnia lub dół, z którego teraz wyłazi jakaś bestia. Tak, bohaterowie gracze uwolnili demona lub coś podobnego. W zależności od preferencji mistrza gry, głodna bestia może po prostu zaatakować drużynę, która na początku będzie tą całą eksplozją powalona, oszołomiona, albo opętać, wcielić się w jednego z bohaterów, lub też ślicznie, uprzejmie, z przekąsem podziękować wszystkim za uwolnienie. Bestia może spytać, czego sobie dobroczyńcy życzą w zamian i sprezentować to niedługo w jakiś pokrętny, złośliwy sposób, na przykład wzbijając się na skrzydłach, jeśli ma skrzydła, w powietrze, lecąc do najbliższej osady celem zaspokojenia głodu, żądzy zniszczenia i przy okazji zdobycia dla postaci graczy ich wynagrodzenia. Oczywiście drużyna powinna wkrótce trafić na ślady ucztowania demona i poczuć odpowiedzialność, albo i nie. Być może inskrypcje na kamieniu albo coś pod nim, pod tym rozbitym głazem może być przydatne, żeby maszkarę pokonać bądź ponownie uwięzić. To dopiero początek wszystkiego. Końca wam nie powiem, bo przechodzimy teraz do pomysłu numer 4, najkrótszego. Oto wychodząc zza zakrętu, traktu, drużyna bohaterów usłyszy głośne krzyki. Kilkadziesiąt metrów dalej na poboczu stoi obładowana kolorowa karoca z rozrzuconym dookoła częściowo bagażem, otwarte skrzynie. Jakaś kobieta siedząca obok krzyczy w rozpaczy, zakrywa twarz. Dwóch mężczyzn w jaskrawych strojach staje do pojedynku z rapierami, krążą dookoła siebie, rzucają jakieś przekleństwa, przechwalają się, prowokują. Kilka osób dalej rechocze, ktoś stoi z jakimś wielkim kijem, bo jakiś brodacz. Dziwaczna scena na pierwszy rzut oka to napad w toku, choć krótka refleksja pozwoli zauważyć, że wszystko jest dosyć sztuczne. Postaci dziwnie się wypowiadają, być może to być język obcy. Wypowiadają się, jakby coś deklamowali. Tak naprawdę to trupa aktorska ćwiczy na postoju element dramatycznego przedstawienia. Tak udanie i realistycznie, że z daleka może to wyglądać nader prawdziwie.
Jeśli bohaterowie ruszą z krzykiem na ustach i szarżą, albo po prostu dadzą się zauważyć mając broń, aktorzy chwycą za swój oręż, pewni, że są obiektem ataku bandytów. Bo ważna rzecz, zarówno ci aktorzy, jak i drużyna graczy może być wcześniej poinformowana przez kogoś, że ten odcinek drogi jest często nękany przez zbójców. Więc w tej sytuacji, kiedy dwie grupy zobaczą się z bronią, nikt nie będzie nikomu niczego tłumaczył i prawdopodobnie dojdzie do jakiegoś starcia. A może nie. Jest jeszcze jeden pomysł. Cała ta inscenizacja to może być przemyślny plan w planie faktycznych zbójców, stworzony przebiegłym geniuszem zbrodni Herszta. A więc są to rzeczywiście zbóje udający aktorów. Albo aktorzy okazjonalnie będący rabusiami i mordercami. Równie dobrze. Więc może po wyjaśnieniu pozornego nieporozumienia, kiedy już drużyna bohaterów graczy i ta rzekoma trupa aktorska pośmieją się, nastąpi rozluźnienie, wspólne śmiechy, może popijawa. Po tym wszystkim może się okazać, że bohaterowie mają do czynienia z nikczemnikami. Zostaną podtruci, oszołomieni, napadnięci, okradzeni. O ile oczywiście nie zachowują podejrzliwości, nie będą wystarczająco spostrzegawczy, żeby dostrzec pewne niepokojące szczegóły. I to tyle na dziś. Jeśli się spodoba Wam spodobają Wam się tego typu pomysły, krótkie pomysły na jakieś przerywniki, to do tej formuły będę wracał. Lajkujcie proszę i subskrybujcie stację RPG, by nadać sens jej istnieniu. A póki co trzymajcie się mocno latających dywanów, bo ostatnio mocno dmucha. Cześć i czołem.